Kiedy przyjmowano obecnie obowiązującą ustawę o planowaniu rodziny, twierdzono, że jest to swoistego rodzaju kompromis.
Mówi się o tym, że fakt, że ona ma taki kształt, wynika z takich negocjacji pomiędzy wszystkimi zainteresowanymi stronami, z których każda musiała z czegoś ustąpić po to, żeby ta ustawa w takiej formie została przyjęta.
Ustawa, która obecnie obowiązuje, jest kompromisem zawartym między władzami a Kościołem, z zupełnym pominięciem kobiet.
Rzeczywiście było tak, że alternatywą do tej ustawy, która jest teraz, miał być całkowity zakaz aborcji bądź karanie kobiet za poddawanie się nielegalnej aborcji.
Kiedy ta ustawa była uchwalona na początku lat 90., przez Polskę przeszła cała fala olbrzymich manifestacji. Zbierano głosy pod wnioskiem o referendum. Zaangażowanie społeczne i kobiet, i mężczyzn było olbrzymie, natomiast zostało kompletnie zignorowane. Jak wyraziła się o tym pewna posłanka, ustawodawca nie będzie się tutaj radzić przypadkowego społeczeństwa, więc kobiety, których ta ustawa najbardziej dotyczy, zostały potraktowane jako przypadkowe społeczeństwo, które nie ma prawa się wypowiadać w swojej sprawie.
Jednym z najpoważniejszych mitów jest to, że ograniczenie prawa do aborcji powoduje zmniejszenie liczby wykonywanych aborcji.
To jest oczywiście nieprawda. Rzeczywiście według oficjalnych statystyk jest wykonywanych tylko kilkaset zabiegów legalnych przerywania ciąży i całkowicie pomija się fakt, że zabiegów wykonywanych bądź w podziemiu aborcyjnym, bądź za granicą, bądź za pomocą aborcji farmakologicznej jest w Polsce bardzo dużo. Szacuje się, że być może nawet do 150 tysięcy rocznie.
Lepiej, żeby to ogólnie było legalne, żeby to można było przeprowadzić w szpitalu przez lekarzy, niż w jakimś podziemiu, bo w podziemiu to robią pewnie jacyś pseudoginekolodzy i pseudolekarze.
Przerwanie ciąży w podziemiu aborcyjnym jest na szeroką skalę wykonywane. Najprostszy przykład to jest, można otworzyć jakąkolwiek gazetę na ogłoszeniach i jest tam mnóstwo anonsów o wywoływaniu miesiączki, pomocy ginekologicznej i tego typu rzeczach, co jest zawoalowaną formą tak naprawdę reklamy gabinetów, które przerywają ciążę.
Cena, jaką musimy płacić za aborcję wykonywaną w podziemiu, jest wysoka nie tylko dlatego, że musimy uzbierać, pożyczyć od znajomych, zaciągnąć kredyt po to, żeby właśnie mieć te 2000, czy już raczej 3000, czy nawet 4000 na skrobankę, ale jest wysoka także dlatego, że są to potworne koszta emocjonalne, koszta organizacyjne, psychologiczne, koszta, które sprawiają, że po dokonaniu aborcji owszem czujemy ulgę, ale też czujemy się wykończone koniecznością takiego kombinowania, ukrywania się.
Ja mam możliwość zapewnić sobie aborcję. Mam na to pieniądze i mogę to zrobić. Natomiast uważam, że Absolutnie nieuczciwym i niesprawiedliwym jest to, że są kobiety, które na to nie stać i pozostają w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ nie mogą tego zrobić legalnie, za darmo i bez napiętnowania społecznego.
Sieć utrudnień, których doświadcza kobieta w sytuacji, w której chce przerwać ciążę, może być również kryzysotwórcza, a być może nawet bardziej kryzysotwórcza niż sama aborcja.
Kolejnym mitem dotyczącym aborcji to jest istnienie tak zwanego syndromu postaborcyjnego.
W psychologii bardziej mówi się o reakcji posttraumatycznej i syndrom aborcyjny jako taki nie występuje jako uznana przez świat nauki jednostka diagnostyczna. Czyli jest to pewien konstrukt bardziej społeczny, ideologiczny niż psychologiczny i naukowy.
Bardzo by mi zależało na tym, żeby wszystkie kobiety w Polsce miały możliwość tak samo na równi zrobić aborcję wtedy, kiedy tego potrzebują i kiedy same podejmą decyzję, że chcą to zrobić.
Kolejne obiegowe mity, z którymi się bardzo często spotykamy i z którymi walczymy, edukując społeczeństwo, to mity dotyczące antykoncepcji. Szczególnie groźnym jest mit, w którym myli się albo też utożsamia tabletkę awaryjną z tabletką wczesnoporonną.
I mówi się jednoznacznie, że jest to pigułka do antykoncepcji po stosunku i kropka. Nie ma tam, że w jakichś sytuacjach może to działać aborcyjnie. Nie może.
W Sopocie byłem i mi się zdarzyło, że normalnie lateks sobie pękł i w piątej aptece dopiero mi kobieta sprzedała te 72.
Ale bez recepty?
Bez recepty. No, tylko 3 razy więcej musiałem zapłacić.
Mitem jest także przekonanie, że antykoncepcja hormonalna prowadzi do niepłodności.
Antykoncepcja hormonalna, dwuskładnikowa, należy do tych metod, które są jak najbardziej odwracalne. Czyli nie ma czegoś takiego, że kobieta w wyniku przyjmowania, samego tylko przyjmowania pigułek antykoncepcyjnych, stosowania plastrów, czy w tej chwili krążków antykoncepcyjnych, miałaby stracić możliwość zachodzenia w ciąży po ich odstawieniu. Na ten temat przeprowadzono setki badań.
Ustawa o planowaniu rodziny nakłada na państwo obowiązek prowadzenia w szkołach edukacji seksualnej. W Polsce istnieje przedmiot o nazwie Wychowanie do życia w rodzinie, który już z samej nazwy zakłada, że seksualność człowieka realizowana jest tylko w obrębie rodziny.
Nie mamy edukacji seksualnej, aczkolwiek Chcielibyśmy. Chcielibyśmy.
A wychowanie do życia w rodzinie?
No, Gimnazjum coś było.
Jakieś tam niby było.
I czego dotyczył ten przedmiot?
Tak właściwie to niczego. Czyli takie siedzenie, wolna godzina.
Panuje powszechne przekonanie, że edukacja seksualna powinna być opóźniona w czasie. Jednak z naszych doświadczeń pontonowych wynika, że już 12-13-latkowie mają pierwsze doświadczenia seksualne. Edukacja seksualna ma służyć opóźnieniu wieku inicjacji, ma uchronić młodzież przed jakimiś zagrożeniami, które niosą infekcje przenoszone drogą płciową oraz uświadomić o tym, aby podejmowali własne decyzje związane ze swoim życiem seksualnym.
Dzieci nie są istotami aseksualnymi. Seksualność człowieka rozwija się od momentu urodzenia do momentu śmierci. I nie ma takiego etapu, na którym to w żaden sposób człowieka nie dotyczy. A to, że dorośli chcieliby widzieć swoje dzieci jak najdłużej nieaktywne seksualnie, no to jest oczywiście życzenie. Tak? Bo dzieci odkrywają swoją seksualność jak najwcześniej, dzieci się masturbują, dzieci w podstawówce również się masturbują. Także udawanie, że tego nie ma i że ta sfera życia nie istnieje, jest po prostu pomyłką.
Oczywiście, że podstawowym miejscem, gdzie edukacja seksualna, a właściwie wychowanie seksualne się powinno odbywać, jest dom rodzinny. No ale nie bądźmy naiwni, nie w każdym domu ten model wychowania seksualnego jest realizowany.
W wielu rodzinach jest to temat tabu. Rodzice nigdy nie rozmawiali ze swoimi rodzicami o seksualności, więc dlaczego nagle mieliby zacząć rozmawiać ze swoimi dziećmi?
Edukacja seksualna to jest właśnie przekazywanie informacji związanych z płcią, czyli mieści w sobie całą wiedzę wynikającą z tego, że na świecie są kobiety i mężczyźni.
Ja pracuję z młodzieżą, jest to młodzież w wieku licealnym i taki największy mit, który mnie najbardziej przeraża, jest to, że stosunek przerywany jest metodą antykoncepcji oraz że podczas pierwszego razu nie można zajść w ciążę, czy podczas miesiączki też nie można zajść w ciążę. Kolejnym mitem jest to, że kobieta powinna się wypłukać po stosunku, także wejść do wanny z octem i to. Oraz że prezerwatywy mają mikropory, przez które przedostają się plemniki.
Młodzież musi mieć świadomość, że o asertywności, o tym, że może ustalać własne granice swojego ciała, swojej intymności i też musi mieć świadomość o zagrożeniach, jakie niesie ze sobą inicjacja seksualna.
Nie było naprawdę.
A ile macie lat?
16.
I jeszcze w szkole nie mieliście takich informacji, takiego normalnego po prostu ludzkiego porozmawiania o seksie.
Znaczy coś tam od czasu do czasu, jakieś tam wyrywki, ale
nic konkretnego.
Ale chcielibyście, żeby takie tematy były poruszane w szkole?
No, można by.
A dlaczego?
Interesuje nas to po prostu, wie pani.
Mówienie o tych sprawach, przekazywanie rzetelnej informacji, obalanie funkcjonujących i głęboko zakorzenionych w społeczeństwie mitów związanych z seksualnością człowieka to pierwszy krok do zmiany społecznej.